Jeśli komuś nie zdarzyło się nigdy spędzić weekendu lub zarwać nocy z serialem, od którego nie można się oderwać, niech pierwszy rzuci kamień. Seriale stały się ważną częścią naszej codzienności i często rozmawiamy o nich z przyjaciółmi. To jest 10. odcinek podcastu Pokochaj Niemiecki w Akademii Agnieszki Drummer. Ja jestem Mateusz Chrostek i dziś nauczymy się komentować seriale. Na początek powiedzmy sobie o tym, gdzie można obejrzeć serial. Możliwości jest sporo. Kiedyś filmy i seriale oglądało się głównie w telewizji, im Fernsehen. Tu uwaga, das Fernsehen to telewizja jako taka oraz proces jej oglądania. Natomiast der Fernseher to urządzenie, czyli telewizor. W telewizji mamy różnych nadawców, czyli verschiedene Sender. Główny ich podział to private Sender, czyli nadawcy prywatni, oraz öffentliche Sender, czyli nadawcy publiczni. Telewizja publiczna to öffentlich-rechtliches Fernsehen i za to płaci się abonament, czyli der Rundfunkbeitrag. To małe tło, już takie niemalże historyczne. Dziś jednak najczęściej ogląda się seriale nie w telewizji, lecz im Streaming, czyli na platformach streamingowych, takich jak Netflix. Jeśli nasz telewizor jest internetfähig, czyli może być podłączony do internetu, co dzisiaj jest standardem, to możemy nadal vor der Glotze sitzen, czyli siedzieć przed pudłem, czyli przed telewizorem i rozkoszować się ulubionymi serialami. Żeby rozmawiać o serialach, najpierw musimy wiedzieć, jak one są zbudowane. Eine Serie besteht aus Staffeln und jede Staffel besteht aus Folgen. Serial, die Serie, składa się z sezonów, die Staffel, a ta z odcinków, die Folge. Zapewne każdy doświadczył już zjawiska znanego pod nazwą binge-watching, czyli kompulsywnego oglądania seriali. Zdarza się to na tyle często, że warto umieć o tym opowiedzieć po niemiecku.
W przykładowych zdaniach celowo będę podawał nazwy niemieckich seriali, które znajdziecie w różnych serwisach streamingowych. Przede wszystkim od binge-watching możemy stworzyć czasownik bingen, czyli oglądać kompulsywnie dużo odcinków naraz. Am Wochenende habe ich Kleo gebinged. W weekend binge'owałem Kleo. Swoją drogą serial Kleo opowiada o agentce specjalnej z NRD, czyli po niemiecku DDR, Deutsche Demokratische Republik. I mimo że Cleo bez oporów likwiduje niewygodnych jej ludzi, serial jest dość lekki, zabawny i wciągający. Polecam. No i mamy też czasownik, który jest bardzo ciekawy, durchsuchten. I wbrew pozorom nie jest to forma czasu przeszłego od suchen, lecz czasownik, który powstał od rzeczownika die Sucht, czyli uzależnienie nauk. Ich habe Babylon Berlin durchgesuchtet. Tutaj mamy kolejny bardzo znany i godny polecenia niemiecki serial o Berlinie w latach 20. Babylon Berlin. Jeśli zdarzy nam się bingen, to znaczy, że oglądamy wiele odcinków, jeden po drugim naraz. I to warto również wyrazić po niemiecku. Ich habe 5 Folgen in einem Zug geschaut. Obejrzałem 5 odcinków za jednym zamachem. Albo ich habe 5 Folgen hintereinander geschaut. Obejrzałem 5 odcinków, jeden po drugim. A przy okazji zajmijmy się czasownikami sehen, ansehen, schauen i anschauen, ponieważ bardzo często się one mylą. Generalnie można powiedzieć, że schauen i sehen są w większości przypadków synonimami, a ich użycie jest zależne od regionu i od rejestru językowego. W kontekście oglądania filmów i seriali najczęściej używa się czasownika schauen. Ważne jest to, że i schauen, i sehen mają dopełnienie bliższe, czyli oglądamy coś. Ich schaue Netflix. Ich sehe einen Film. A potocznie ich gucke einen Film, czyli czasownik gucken. Jeśli oglądamy jakiś konkretny film dokładnie w całości, użyjemy sich etwas anschauen, sich etwas ansehen albo sich etwas angucken. Ta ostatnia wersja jest najbardziej potoczna. I weźmy na tapet nagrodzony wieloma Oscarami film, który jest dostępny na Netflixie i bardzo gorąco go polecam, a mianowicie film Im Westen nichts Neues, na zachodzie bez zmian.
Ich habe mir den Film Im Westen nichts Neues angeschaut, angesehen albo angeguckt. Obejrzałem film Na zachodzie bez zmian. A wracając do seriali, serial może też wciągnąć. I możemy to wyrazić na różne sposoby. Die Serie hat mich süchtig gemacht. Ten serial mnie wciągnął, uzależnił. Lub Die Serie hat mich in ihren Bann gezogen. Serial mnie wciągnął, oczarował. Ten zwrot etwas hat mich in sein Bann gezogen używa się bardzo często w kontekście książek. Książka mnie oczarowała, wciągnęła, ale myślę, że w stosunku do serialu również możemy tego użyć spokojnie. No i możemy też powiedzieć, Die Serie hat mich mitgenommen. Ten serial mnie porwał, wciągnął emocjonalnie. Bardzo często, oprócz tego, że powiedzieliśmy, że oglądaliśmy serial, chcemy też go jakoś skomentować. Oczywiście nie chodzi o to, żeby wygłaszać profesjonalną recenzję, ale choćby powiedzieć kilka zdań, aby polecić komuś obejrzenie danego dzieła. Możemy powiedzieć: Ich kann die Serie wirklich empfehlen. Mogę naprawdę polecić ten serial. Często jest też tak, że serial rozkręca się, ale dopiero po kilku odcinkach. Na pewno każdemu z Was zdarzyło się tak, że jakiś znajomy zachwalał Wam jakiś serial, ale ostrzegł, że trzeba mu dać szansę i dopiero po kilku odcinkach się rozkręci. Wtedy można powiedzieć: Die Serie kommt erst nach ein paar Folgen ins Rollen. Ten serial dopiero po kilku odcinkach się rozkręca. Albo na przykład dopiero po pierwszym sezonie. Die Serie kommt erst nach der ersten Staffel ins Rollen. Niektóre seriale mają też status kultowego. Das ist mittlerweile eine Kultserie. Jest też bardzo fajny czasownik antun, który w kontekście komentowania filmów, seriali, książek ma znaczenie oczarować. Die Serie hat mich voll angetan. Jeśli jakiś serial nam się spodobał, to oczywiście bardzo nas interesuje, czy będzie on kontynuowany. Ich hoffe, dass die Serie fortgesetzt wird. Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Mam nadzieję, że serial będzie kontynuowany. Jestem ciekawy, co będzie dalej.
Warto skomentować też pokrótce akcję. Do wyboru mamy wiele przymiotników, na przykład Die Serie war unterhaltsam. Serial był taki dający rozrywkę. Fesselnd, przykuwający. Atemberaubend, zapierający dech. Ergreifend, przejmujący. Ja chyba najczęściej używam słowa unterhaltsam. Jeżeli powiem, o, die Serie war schon unterhaltsam, die Serie war ganz unterhaltsam, to jest to po prostu taki dość pozytywny komentarz, że serial był ok i miło się go oglądało. Jeśli to była komedia, czyli eine Komödie, to komplementem będzie Die hat mich zum Lachen gebracht. Wywołała we mnie śmiech. Możemy też lekko przesadzić i powiedzieć Ich hab mich total totgelacht. Uśmiałem się na śmierć. Jednak nie będzie to komplementem, jeśli akurat oglądamy horror, czyli der Horrorfilm. Wtedy lepiej, jeśli jest on voller Spannung, pełen napięcia lub nawet lässt das Blut in Adern frieren. Sprawia, że zamarza krew w żyłach. Ważne są oczywiście elementy zaskoczenia. Es gab viele unerwartete Wendungen. Było wiele nieoczekiwanych zwrotów akcji lub das Ende war überraschend. Koniec był zaskakujący. Zerknijmy teraz, jak ktoś opowiadał koledze o swoich wrażeniach po bardzo znanym serialu Dark. Mann, ich sag dir, die Serie Dark ist der absolute Hammer. Alter, ich hatte noch nie so einen krassen Mindfuck beim Serienschauen. Das Ding haut dich echt um und lässt dich komplett verwirrt zurück. Aber im positiven Sinne, verstehst du? Der absolute Hammer to jest absolutny hit. Der Mindfuck to jest słówko z angielskiego oznaczające stan wyprowadzenia z równowagi, zawirowania, że już w ogóle nie wiemy, o co chodzi. Umhauen to jest bardzo fajne słówko oznaczające powalać. Die Serie haut um. Ten serial powala. Często się też mówi, że coś nie powala. Etwas haut nicht um. Die Serie haut nicht um. Ten serial nie powala. Ale idźmy dalej. Du denkst, du hast den Dreh raus, wer wen verarscht und wer mit wem verwandt ist, und dann bumm, kommt eine neue Wendung, die dich aus der Bahn wirft.
Den Dreh raushaben to już coś czaić, już coś rozkminić. Du denkst, du hast den Dreh raus. Wer wen verarscht. Już ci się wydaje, że rozkminiłeś, kto kogo oszukuje, a tam przychodzi nowy Wendung, czyli nowy zwrot akcji, który kompletnie wybija cię z równowagi, die dich aus der Bahn wirft. Ich muss aber sagen, dass Dark nicht für jeden ist. Wenn du nicht auf komplette Plots und verwirrende Geschichten stehst, dann ist das nichts für dich. Aber wenn du bereit bist, dein Gehirn ordentlich zu fordern und dich in eine Welt voller Geheimnisse und Intrigen zu stürzen, dann gib der Serie definitiv eine Chance. Sie ist der Wahnsinn. I to tyle w najnowszym odcinku podcastu. Pamiętajcie, że transkrypcje i tłumaczenia są dostępne za darmo dla abonentów Akademia AD oraz jako osobny produkt wraz z ćwiczeniami słownictwa. Link w opisie. W końcu usłyszeć to jedno, a przećwiczyć to drugie. Übung macht den Meister. Vielen Dank für heute und bis zum nächsten Mal.